Kolejka tirów ciągnie się w kierunku Bobrownik, przejścia granicznego w Bobrownikach, przejścia polsko-białoruskiego. Ta kolejka zaczyna się już na obrzeżach Białegostoku, czyli od przejścia granicznego to jest ponad 40 km. Ruch bardzo spowolniony, tylko jednym pasem. Czasami dochodzi do tego, że są takie zastoje, bo nadjeżdżają w kierunku chociażby Gródka, czyli na tej trasie samochody z Białegostoku, my jedziemy w kierunku Białegostoku i wtedy tworzy się konflikt interesów. Policja jest gdzieniegdzie, teraz jest przestrzeń do jazdy, no ale jak widzicie, kierowcy tirów tej przestrzeni nie mają, muszą czekać nawet około 90 godzin na odprawę. Jak mówią mi właściciele agencji celnych, w normalnych warunkach podczas odprawy tirów przejście graniczne w Bobrownikach opuszcza w obydwu kierunkach, i polskim, i białoruskim, 400 tirów. W tym momencie te odprawy są na tyle spowolnione, że zamiast 400 tirów odprawia się tam 100 tirów, czyli 50 wyjeżdżających z Polski i 50 wjeżdżających do Polski. Jak słyszymy też, ma to związek z wojną w Ukrainie, z tymi sankcjami, ze spowolnieniem tych odpraw, no ale jak widzicie w praktyce to wygląda właśnie tak. I tutaj zbliżamy się, widzimy, że jest właśnie taki zator, o którym wcześniej wspominałem. Ale kierowcy starają się być wobec siebie uprzejmi i ustępują miejsca na drodze.